Projekt Ocalić od zapomnienia, edycja druga był kontynuacją przedsięwzięcia z zeszłego roku. Jego realizatorem jest Biblioteka Centrum Kultury w Piekoszowie. W ramach projektu przeprowadzone zostały dwie inicjatywy: drugi wojewódzki konkurs wiedzy historycznej oraz powiatowa historyczna gra terenowa. Patrole ze szkół z Piekoszowa, Zajączkowa, Micigozdu i Łosienia miały do wykonania wiele zadań, które znajdowały się w różnych punktach umiejscowionych w lesie w Zajączkowie nieopodal biblioteki. Zadania przygotowane i prowadzone były przez 27. Kielecką Drużynę Harcerską z Zajączkowa. Uczniowie przechodzili trasę po linach zawieszonych pomiędzy drzewami, strzelali z dmuchawki i rozwiązywali zaszyfrowane hasło wolnościowe, rozwijali skróty i wysyłali sygnały alfabetem Morsa, a także układali puzzle i starali się zdjąć rękawiczki bez pobrudzenia rąk farbą, która zastępowała krew. Dużym zainteresowaniem cieszyły się dodatkowe dwa punkty ulokowane poza lasem, w pobliżu remizy OSP, które przygotowali członkowie Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznych Jodła. W pierwszym punkcie uczestnicy gry terenowej mogli strzelać ze strzelby nabojami hukowymi oraz usłyszeć i zobaczyć, jak działa karabin maszynowy. W drugim punkcie natomiast poznali umundurowanie polowe żołnierzy wraz z wyposażeniem, takim jak ostrogi, czapki czy pas z nabojami i bronią. Po wykonaniu wszystkich zadań poznaliśmy najlepszych. Miejsce pierwsze zajęła drużyna z Zajączkowa, drugie drużyna Piekoszów 1, a trzecie drużyna z Łosienia. Wszyscy otrzymali nagrody rzeczowe oraz dyplomy. Na uczestników i ich opiekunów czekało ognisko, pyszne kiełbaski oraz kociołek ze smakowitą zawartością. Uczniowie ze szkół podstawowych i ponadpodstawowych z Łopuszna, Kielc, Marzysza, Gowarczowa, Piekoszowa, Brynicy, Jaworzni i Rykoszyna rywalizowali ze sobą podczas drugiego wojewódzkiego konkursu wiedzy historycznej, który miał miejsce 18 listopada w bibliotece w Piekoszowie. Historyczna rywalizacja podzielona była na kilka etapów. Każdy z nich składał się z 15 pytań, które wyświetlane były na ekranie. Uczniowie mieli ograniczony czas na udzielenie odpowiedzi. Do drugiego etapu przechodziły cztery pary z najlepszymi wynikami. W tej części konkursu losowane były zestawy pytań, dla każdego uczestnika inne, na które udzielane były odpowiedzi ustne. Podobnie sprawa wyglądała w trzecim etapie i w dogrywce. Po podliczeniu wszystkich punktów przedstawiono najlepszych znawców historii. Na miejscu trzecim znalazł się Paweł Pękala z Powiatowego Zespołu Szkół w Łopusznie, a na drugim Damian Klusek z V Liceum Ogólnokształcącego imienia księdza Piotra Ściegiennego w Kielcach. Zwyciężczynią drugiego wojewódzkiego konkursu wiedzy historycznej została uczennica Szkoły Podstawowej w Brynicy Klaudia Zarychta. Laureaci otrzymali nagrody, gry planszowe i książki oraz statuetki i dyplomy, które wręczała Grażyna Tatar, sekretarz gminy Piekoszów.